Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak mm, połączyć w okrąg robótkę, mm, którą chcemy wykonywać na okrągło, natomiast mamy druty z żyłką i ciężko jest nam połączyć mm, tak małą ilość oczek w okrąg na długich drutach, a innych drutów na lince nie mamy. Więc co wtedy robimy? Wtedy przychodzi nam z pomocą metoda Magic Loop, za którą ja, powiem Wam osobiście, nie przepadam. Wolę przerabiać oczka na, mm, na wolę przerabiać oczka na pięciu drutach. Kiedy mamy już oczka wszystkie nabrane, nasze brzuszki skierowane do środka, przekładamy te oczka jakby na środek tej linki, o właśnie w ten sposób, tutaj są nitki wiodące i szukamy sobie tak plus minus połowy robótki. W połowie robótki wyciągamy linkę, popatrzcie. W połowie robótki wyciągamy linkę. Oczka przesuwamy do przodu, pilnując, żeby brzuszki były na swoim miejscu, skierowane z jednego i z drugiego drutu do środka. Oczka te, które będziemy przerabiać, czyli z lewego druta, przesuwamy jak najbardziej do przodu. Natomiast oczka z prawego druta jakby przesuwamy na linkę, a drut wyciągamy. Tak, żebyśmy mogły łatwo tutaj drutem operować. Wkładamy nasz marker i przerabiamy, słuchajcie, oczka. Przerabiamy oczka. Pamiętajcie, żeby to pierwsze oczko zaciągnąć i przerabiamy tak długo, aż dojedziemy tutaj, słuchajcie, do końca. Zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. Troszkę mi tu się przesunęła ta, ten mój materiał. <laughs> Przerabiamy, przerabiamy, cały czas przerabiamy. Troszkę tych oczek nabrałam. I powiem Wam, że metoda Magic Loop, są zwolennicy tej metody, ale bardzo dużo osób też nie lubi przerabiać tą metodą. Ja osobiście nie lubię przerabiać tą metodą, ale też nie lubię przerabiać na bardzo takich króciutkich żyłeczkach, jak na przykład miałabym przerabiać rękawki do dziecięcego sweterka, czy jakiś malutki golfik. Też nie lubię, więc wolę jednak te moje pięć drutów, na których nauczyła mnie dziergać jeszcze moja babcia. I to jest chyba dla mnie najlepsza metoda. Słuchajcie, dojeżdżam do ostatniego oczka, które było na lewym drucie. Przerabiam to oczko, wyciągam ten drut, widzicie? Wyciągam ten drut Teraz wszystkie oczka znowu przekładamy, patrzymy, czy aby wszystko równo, bo to jest ważne. Co robimy dalej? Przesuwamy oczka na lewym drucie do przodu, żebyśmy je mogli przerabiać. Natomiast prawy drut wyciągamy na tyle, dlatego ta żyłka jest potrzebna dłuższa, dużo dłuższa, żebyśmy tutaj mogli tym prawym drutem, drutem operować. I przerabiamy dalej tak jak robiliśmy to wcześniej, aż dojedziemy do końca naszej robótki. No i metoda Magic Loop właśnie na tym polega, na przekładaniu tych oczek z jednego druta na drugi, z jednego druta na drugi, aby te oczka łączyły się w, w okrąg. Ja przerobię kilka razy, żeby to było troszkę dłuższe i pokażę Wam, co ja jeszcze robię, żeby się nie męczyć właśnie z wyciąganiem no, non-stop tej linki. Kiedy mam już przerobione kilka rzędów, ja to zrobiłam tylko malutko, dwa rzędy. Kiedy mam już przerobione kilka rzędów, ja już nie męczę się z wyciąganiem w połowie tej linki, tylko wyciągam sobie prawy drut, tak na maksa. Troszkę ta linka tu może Wam przeszkadzać, ale dla mnie to jest zdecydowanie lepszy sposób. Przytrzymuję ją tu sobie palcem i przerabiam oczka. O to chodzi, że póki robótka jest jej niewiele, ona nie potrafi się aż tak mocno rozciągnąć, tu naddać, więc jest to troszkę trudniejsze, ale przerabiam sobie kilka oczek. Jak widzicie, linka nigdzie tutaj, żyłka nigdzie mi tutaj się nie plącze. Powiedzmy jeszcze dwa. I teraz wyciągam, pociągam prawy drut i znowu podciągam sobie oczka na lewym drucie i przerabiam dalej. Znowu cztery, pięć, sześć oczek. Pociągam prawy drut, równam sobie oczka i przerabiam dalej. Może to jest dla mnie lepszy sposób, bo tutaj sobie tą linkę potrafię kciukiem kontrolować, potrafię sobie ją tutaj przytrzymać i jakoś ona mi tutaj nie przeszkadza. Bardziej przeszkadza mi właśnie ta wyciągnięta linka w połowie. Znowu przerobiłam, słuchajcie, parę oczek, podciągam linkę i Tak dalej i tak dalej. I tak przerabiam, i tak sobie przerabiam. Widzicie, wtedy jest linka z prawym drutem wyciągnięta, natomiast tu na kółeczku nie ma żadnej plączącej się nitki. Mam nadzieję, że filmik Wam się przyda. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was również do zakupienia mojego kursu Czapka dla początkujących. Bardzo fajna czapa i myślę, że po doborze włóczki będziecie mieć wyjątkową czapkę, takiej, której nie ma nikt, a czapka jest tak prosto napisana, że zrobi ją prawie każdy, kto potrafi przerobić oczko prawe i lewe. Za dzisiaj pięknie Wam dziękuję. Zostawcie komentarz po sobie, trzymajcie się i do następnego filmiku.